Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź po rękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź po rękę, Maryjo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy sobotę w szóstym tygodniu okresu zwykłego. Wpatrujemy się szczególnie w tego Chrystusa, który obecni się pod postacią chleba i wina na tym ołtarzu pańskim. Jednocześnie jest to dzień poświęcony Matce Najświętszej. Przez jej przyczynę upraszajmy dla siebie te potrzebne łaski. Prosimy o błogosławieństwo w całej naszej wspólnocie, w naszych rodzinach. Do tych wszystkich intencji dołączamy intencje, w których sprawujemy obecną ofiarę mszy świętej.
I tak ksiądz Sebastian odprawia mszę świętą za zmarłą Marię Rusin, intencja od sąsiadek Marii Urszuli. Ksiądz Tadeusz odprawia mszę świętą gregoriańską za zmarłego Stanisława Majewskiego. Ja polecam miłosierdziu zmarłego Jana Mleczko. Przeprośmy na początku za nasze grzechy, za nasze zaniedbania, byśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę. Zmiłuj nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
I daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty chcesz przebywać w sercach prawych i szczerych. Daj, abyśmy z pomocą Twojej łaski stali się godnym mieszkaniem dla Ciebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Dzięki niej to przodkowie otrzymali świadectwo. Przez wiarę poznajemy, że słowem Boga świat został stworzony, iż to, co widzimy, powstało nie z rzeczy widzialnych. Przez wiarę Abel złożył Bogu ofiarę cenniejszą od Kaina, za co otrzymał świadectwo, iż jest sprawiedliwy. Bóg bowiem zaświadczył o jego darach, to też choć umarł, przez nią jeszcze mówi. Przez wiarę Henoch został przeniesiony, aby nie oglądał śmierci, i nie znaleziono go, ponieważ Bóg go zabrał. Przed zabraniem bowiem otrzymał świadectwo, iż podobał się Bogu. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Przystępujący bowiem do Boga musi wierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy Go poszukują. Przez wiarę Noe został pouczony cudownie o tym, czego jeszcze nie można było ujrzeć, i pełen bojaźni zbudował arkę, aby zbawić swą rodzinę. Przez wiarę też potępił świat i stał się dziedzicem sprawiedliwości, którą otrzymuje się tylko przez wiarę. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Będę wysławiał imię Twoje, Panie.
Będę wysławiał imię Twoje, Panie.
Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Będę wysławiał imię Twoje, Panie. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twoje potężne czyny. Głoszą wspaniałą chwałę Twojego majestatu i rozpowiadają Twoje cuda.
Będę wysławiał imię Twoje, Panie.
Wysławiał imię Twoje, Panie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Otwarły się niebiosa i zabrzmiał głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe tak, jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić. Tak byli prze, przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadano o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych.
I pytali go: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że wpierw musi przyjść Eliasz? Rzekł im w odpowiedzi: istotnie, Eliasz przyjdzie najpierw i naprawi wszystko, ale jak jest napisane o Synu Człowieczym, ma on wiele cierpieć i być wzgardzonym. Otóż mówię wam, Eliasz już przyszedł i uczynili mu tak, jak chcieli, jak o nim jest napisane. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Na górze Przemienienia dał się słyszeć głos Boga Ojca wskazujący uczniom na Syna, którego mają słuchać. Wierni Słowu Bożemu, zanieśmy dobremu Ojcu w niebie nasze modlitwy. Za pasterzy Kościoła, aby skutecznie budzili wiernych pragnienie nieba, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zarządzących państwami, aby zabiegali o trwały pokój w świecie, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za uchodźców, aby znaleźli bezpieczne miejsce do życia i rozwoju, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za poszukujących sensu życia, aby odnaleźli go w Słowie Bożym, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych w tej mszy świętej polecamy zmarłą Marię, Stanisława, Jana, aby mogli doświadczyć chwały zbawionych w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych, abyśmy w czasie Eucharystii pozwolili Jezusowi przemieniać nasze serca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze, Ty pragniesz, abyśmy słuchali Twojego umiłowanego Syna. Przyjmij nasze pokorne wołanie i prowadź nas do blasku zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Panie, w ofierze Tobie dzisiaj składam
Wszystko, w czym jestem, wszystko, co
co posiadam.
Ty wiesz najlepiej,
Pan stał się na wieki. Przy nas Pan za to nasze dzisiaj
ubogi.
Żyję wśród smutku
i żalu, i trwogi,
goniąc i tęskniąc za duszy pokojem, nadzieją moją i zbawieniem moim jest ta myśl błoga, jest ta myśl droga, że Matką moją Jest Matka Boga. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan
Przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz
i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, niech ta ofiara oczyści nas i odnowi i wyjedna wieczną nagrodę pełniącym Twoją wolę. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, aby Ciebie, Boże, chwaliły niebo i ziemia. Chociaż nie potrzebujesz naszego uwielbienia, pobudzasz nas jednak swoją łaską, abyśmy Tobie składali dziękczynienie. Nasze hymny pochwalne niczego Tobie nie dodają, ale się przyczyniają do naszego zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Marii, Janie, Stanisławie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw
ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Pokój z tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Chroni oraz skutecznie leczy, na nią nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona.
Uzdrowiona dusza moja.
Pan Jezus już się zbliża.
O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
Módlmy się. Posileni na uczcie eucharystycznej prosimy Cię, Boże, spraw, abyśmy zawsze pragnęli tego chleba, który daje prawdziwe życie, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami.
przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Zapada zmrok, już świat ukołysany. Znów jedzie, odczuną nam jak tak. Panience swej piosenkę na dobranoc.